Polly only Polly transforms your day into a world of adventure. Polly only Polly. Best day ever. Polly only Polly. World of adventure. Best day ever, just at Polly.
To właśnie to. Książka z sekretnymi przepisami mojej babci.
O, a to niby co?
A, najpyszniejsza potrawa, jaką kiedykolwiek stworzono.
Dzisiejsza przygoda. Spróbuj najlepszej potrawy. Możesz ją przygotować?
Cóż, to jest najsmaczniejszy, ale i najbardziej cuchnący gulasz na świecie.
Cuchnie, ale jest naprawdę smaczny?
Naprawdę smaczny.
To do roboty! Nie można przyrządzić gulaszu babci bez dodatku czosnku.
Czekaj, muszę sprawdzić dokładnie przepis.
Jej, e, to sprawi, że będzie jeszcze smaczniejszy, prawda?
I super mega ekstra cuchnący.
Y, może powinniśmy uciekać.
Nawet małpa tego nie zniesie.
Nie podejrzewałam, że kiedykolwiek przestraszy was gulasz.
Jest ranny, jest ranny!
Łap go za nogi!
I ciągnij!
A mógł przecież być taki dobry.
Ale w jaki sposób się zbliżymy, żeby go spróbować?
Mam niezły plan. Potrzebuję tylko łyżki, taśmy klejącej, przyssawek i samolotu. Kto w to wchodzi?
Startujemy!
Gulasz czosnkowy twojej babci był...
Cudowny.
Tak, ale...
Przepyszny.
Tak, ale muszę powiedzieć, że był...
Bardzo, bardzo cuchnący!
Bardzo, bardzo cuchnący.